Dzień dobry, oto pierwszy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim odcinek programu I T Biznes, czyli o nowych technologiach w biznesie. Drodzy Państwo, zacznę od pandemii koronawirusa. Wszyscy wiemy, jaki wpływ miała pandemia koronawirusa na wszystkie targi i konferencje. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy koronawirus się zaczynał, praktycznie wszystkie tego typu imprezy zostały odwołane. Ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku część takich imprez wróciła, aczkolwiek już nie wyglądały w taki sposób jak przed pandemią. Jednymi z największych targów technologicznych na świecie są C E S, czyli Consumer Electronics Show, które odbywają się w Las Vegas już od kilkudziesięciu lat. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po raz pierwszy od tych kilkudziesięciu lat Las Vegas nie odbyły się w, w, C E S nie odbyły się w Las Vegas, tylko zostały przeniesione całkowicie do świata wirtualnego, czyli można było jedynie oglądać transmisję wideo z tych targów. Ale w tym roku C E S już powraca do formy stacjonarnej i targi właśnie ruszyły teraz w Las Vegas całkowicie w, właśnie w takiej wersji stacjonarnej. Niestety z powodu pandemii koronawirusa i kolejnych odmian Omikron, czyli takiego, takiej bardzo zaraźliwej odmiany koronawirusa, wielu wystawców całkowicie zrezygnowało z wystawiania się na, na targach. Z udziału z C E S wycofało się przynajmniej czterdzieści firm. czterdzieści firm to wydaje się, że to nie jest to wcale tak dużo, ponieważ to jest około siedem procent wystawców, ale jeżeli pomyślimy, że wśród tych wystawców są tacy tuzowie rynku jak Google, Intel, General Motors, Lenovo, Meta czy Waymo, okazuje się, że są to bardzo ważne firmy, które, których po prostu na, tar- na targach C E S w ogóle w tym roku nie zobaczymy. Organizatorzy co prawda zapewnili, że udało im się w ich miejsce znaleźć innych wystawców, ale możemy założyć, że ci, że ci wystawcy będą już po prostu znacznie mniejszymi firmami niż wspomniane przede, przeze mnie przed chwilą. Po internecie zaczęły już nawet krążyć memy internetowe, które pokazują C E S jako taką pustynię, po której latają jakieś e, kulki takie, takie z, z roślin, takie jak na pustyniach w filmach, w westernach, tak jak często widzimy, że jest taka pustynia i latają takie właśnie wysuszone rośliny, więc tak, tak ma to, podobno to w tym roku wyglądać, tak mają wyglądać właśnie te targi C E S. Ja w C E S-ie uczestniczyłem już wielokrotnie, byłem właśnie w Las Vegas wielokrotnie i zawsze ta impreza kojarzy mi się z wieloma tysiącami wystawców i dziesiątkami tysięcy odwiedzających, więc była to bardzo taka żywa impreza. Ale obawiam się, że tegoroczna impreza może trochę podzielić los targów I F A. I F A to są targi, które odbywają się w Berlinie, również od kilkudziesięciu lat, czyli Internationale Funk Ausstellung. Jest to, są to również targi elektroniki elektroniki konsumenckiej. I na tych targach również uczestniczyło w ty, uczestniczyły dziesiątki tysięcy, nawet sto dwieście tysięcy osób uczestniczyło w tych targach, ale ze względu na pandemię w dwa tysiące dwudziestym roku te targi odbyły się, mimo tego, że większość targów się nie odbyła, akurat I F A się odbyła, natomiast odbyły się w bardzo ostrym reżimie sanitarnym i w tych targach uczestniczyło tylko kilka tysięcy osób. A ponieważ hale targowe były ogromne, więc te kilka tysięcy osób całkowicie zniknęły w tych halach i, i targi wyglądały zupełnie, jakby były opuszczone. Więc trosz, troszkę się obawiam tego, że sytuacja może wyglądać podobnie w przypadku C E S-u. Co prawda widziałem, że wielu moich znajomych dziennikarzy udało się na C E S w tym roku, więc może będzie trochę lepiej niż w przypadku I F Y. Teraz trochę jesteśmy w innej rzeczywistości, bo jednak już większość z nas jest zaszczepiona, czy przynajmniej takie osób, które na tego typu targi się udają. Pewnie tam będzie też bardzo ostry reżim sanitarny, natomiast ewidentnie wszystkie targi i konferencje nie wyglądają już i nie będą wyglądały już nigdy tak jak przed pandemią. Pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku znacznie wzrosła liczba ataków na serwery N A S firmy QNAP. Atakujący stosują narzędzie EcoRaix, znane jako QNAP Crypt. Narzędzie przełamuje zabezpieczenia serwerów i tworzy na nich nowego użytkownika o uprawnieniach administratora, a następnie szyfruje, szyfruje takie dane jak dokumenty czy obrazy. Właściciel serwera po zalogowaniu się na ten serwer może znaleźć jedynie plik tekstowy, z którego dowiaduje się, że dane jego zostały zaszyfrowane i że możliwe jest odszyfrowanie tych danych po wpłaceniu okupu w wysokości od zero przecinek zero dwadzieścia cztery do zero przecinek zero sześć bitcoina, czyli przeliczając na złotówki między pięć a dwanaście tysięcy złotych. Na razie nie jest jeszcze jasne do, do końca, w jaki sposób przebiega infekcja. Atakowane są głównie serwery, które są podłączone do internetu i mają otwarte publiczne porty. To oznacza, że właściciele takich serwerów N A S, nieważne jakiego producenta, bo podobno takie to zagrożenie jest również niebezpieczne dla urządzeń firmy Synology, powinni zmienić te porty na inne, czyli jeżeli na przykład mamy port osiemdziesiąt, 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 osiemdziesiąt po prostu, powinniśmy zmienić na przykład na osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dajmy na to, a także wyłączyć wszystkie nieużywane usługi, z których nie korzystamy, takie jak S S H albo F T P, oraz włączyć dwuskładnikowe uwierzytelnianie przy logowaniu się do serwera i oczywiście standardowo stosować bardzo silne hasła. No i standardowo oczywiście też zachęcam do tego, żeby regularnie robić backupy i takie backupy najlepiej powinniśmy robić na zewnętrzne nośniki, na przykład na zewnętrzne dyski twarde, które po skopiowaniu danych na taki nośnik odłączamy fizycznie od urządzenia i chowamy do szuflady albo na półkę, ponieważ tylko w takich warunkach przestępcy po prostu nie będą się w stanie do tego nośnika dostać, żeby chociażby zaszyfrować na nim dane. Wszystkie kraje na świecie stosują bardzo różne strategie walki z koronawirusem, a poszczególne regulacje wdrażają także poszczególne firmy. Dyrektor personalna Intela wysłała właśnie do pracowników firmy informację, że wszystkie osoby, które są niezaszczepione, muszą, będą odesłane do domów na trzymiesięczne i, uwaga, bezpłatne urlopy. Pracownicy mieli teraz czas do czwartego stycznia, żeby przedstawić certyfikaty szczepienia. Co prawda Intel zezwala tutaj na pewne pewne wyjątki. Na przykład jeżeli pracownik ze względów medycznych nie mógł się zaszczepić, albo chociażby ze względów religijnych, no to akurat w tym wypadku akurat Intel zgadzał się, żeby pracownik nie, nie przedstawił takiego certyfikatu szczepienia, ale musiał przedstawić dowód na to, że rzeczywiście z pewnych względów zaszczepić się po prostu nie mógł. Wszystkie wnioski są przez Intela, czy będą indywidualnie rozpatrywane, a pracownicy, którzy nie przedstawią takich certyfikatów, albo jeżeli ich wnioski nie zostaną uznane, będą musieli się udać na wspomniany przeze mnie trzymiesięczny i bezpłatny urlop już od czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To zupełnie inna strategia niż stosuje polski rząd, ponieważ w Polsce rozpatrywane są przepisy, które zakładają to, że osoby, które są niezaszczepione, będą mogły być wysłane na płatne urlopy. Czy to tak naprawdę zachęca pracowników do szczepienia? No śmiem, śmiem wątpić, bo osobiście yy, uważam, że jeżeli mamy możliwość pójścia do domu i nie pracowania, a nadal będziemy otrzymywać pensję, no to czemu nie? Więc prywatnie bardzo kibicuję akurat tej inicjatywie Intela i mam nadzieję, że więcej firm pójdzie krokami tej firmy i że będzie tutaj po prostu wymagać od pracowników jednak zaszczepienia, tak żebyśmy po prostu wszyscy wspólnie mogli skutecznie walczyć z pandemią koronawirusa. W moim programie regularnie opowiadam o atakach cyberprzestępców, głównie atakach typu ransomware. Większość tego typu ataków ukierunkowana jest na dane, czyli chodzi tutaj albo o szyfrowanie takich danych, albo ich wykradanie, a potem żądanie okupu w zamian za odszyfrowanie danych, albo na przykład za nieudostępnianie tych danych publicznie. Niestety coraz więcej tego typu ataków wymierzonych jest nie w dane, a konkretnie w ludzi. Na początku roku opowiadałem o ataku w Oldsmar na Florydzie, gdzie atakujący próbował zwiększyć ilość wodorotlenku sodu w, w statni uzdatniania wody. Jego zamiarem oczywiście było otrucie osób, które są odbiorcami tej, tej wody. Na szczęście udało się szybko udaremnić jego, jego działania i akurat to, co zdążył jeszcze zrobić, akurat się okazało, to, że, że to, to zwiększenie tego wodorotlenku wody było nieszkodliwe dla odbiorców. Ale podobne ataki cyberprzestępcy teraz będą przeprowadzali, czy przeprowadzają już coraz częściej na szpitale, na elektrownie, czy chociażby na producentów żywności. Niedawno na przykład ofiarą ataku ransomware padła firma J B S U S A, czyli największy na świecie producent mięsa. Według Gartnera największym problemem w, tego typu, w przypadku tego typu ataków jest to, że atakowane organizacje, takie organizacje o znaczeniu krytycznym, są bardzo często własnością państwa. A to oznacza, że wszelkie decyzje, które dotyczą zwiększenia poziomu bezpieczeństwa, bardzo długo trwają, chociażby ze względu na długotrwałe procesy przetargowe. Problemem są oczywiście także standardowo niedostateczne nakłady na systemy bezpieczeństwa. Dużo lepiej sytuacja wygląda w przypadku przedsiębiorstw prywatnych, ponieważ te, te, te przedsiębiorstwa prywatne dużo lepiej dbają o swoje bezpieczeństwo, ale w przypadku takich firm państwowych niestety mamy tutaj bardzo dużo do życzenia, ponieważ takie systemy cyberbezpieczeństwa traktowane są w tych firmach po macoszemu.
Według Gartnera problem będzie tylko narastał, ponieważ nowe technologie coraz częściej będą wkraczać w coraz więcej obszarów naszego życia, chociażby do obszaru opieki zdrowotnej. I pacjenci coraz, coraz częściej będą otrzymywać na przykład systemy podtrzymania albo monitorowania funkcji życiowych. Więc możemy sobie wyobrazić, że atak cyberprzestępców na tego typu urządzenie może nawet zakończyć się śmiercią pacjenta. Dlatego wszyscy menedżerowie firm o znaczeniu krytycznym, powinni, menedżerowie I T w takich firmach o znaczeniu krytycznym powinni bardzo poważnie wziąć sobie do serca kwestie cyberbezpieczeństwa i nie przedłużać różnych analiz, nie przedłużać procesów przetargowych, tylko zrobić wszystko, żeby ich organizacje były odpowiednio zabezpieczone przed atakami cyberprzestępców. I na koniec jeszcze szybka informacja odnośnie do systemów operacyjnych. Gdy myślimy o systemach operacyjnych, to pierwsze, do które nam przychodzi do głowy, to prawdopodobnie Microsoft Windows, ewentualnie Linux albo Apple Mac O S. Natomiast okazuje się, że nowoczesne samochody są nazywane coraz częściej komputerami na kołach i te, te samochody coraz częściej będą miały właśnie bardzo zaawansowane systemy operacyjne. Bardzo zaawansowane systemy operacyjne. Według amerykańskiej firmy Lux Research do dwa tysiące trzydziestego roku aż pięćdziesiąt procent całkowitych kosztów samochodu będzie stanowić elektronika i oprogramowanie. Dla porównania w dwutysięcznym roku było to zaledwie dwadzieścia procent rynku. Systemy operacyjne do samochodów opracowują już wszyscy producenci samochodów. Możemy tu wymienić chociażby Volkswagena z jego systemem V V O S, albo Daimlera z systemem M B O S, albo chociażby Teslę. Ale tutaj ostatnio do tego wyścigu dołączyła także Toyota, która zaprezentowała system, który się nazywa Arene. Ten system będzie monitorować wszystkie elementy samochodu, także krytyczne, takie jak chociażby układ hamulcowy, kierowniczy czy napędowy, no i oczywiście także system inforozrywki w samochodzie. Arene ma trafić do samochodów Toyoty już do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i ma również trafić do samochodów marek sprzymierzonych, takich jak chociażby Subaru. Toyota chciałaby, żeby jej system był dostosowany do marek różnych producentów, tak żeby to był taki system na zasadzie może trochę, trochę takim otwartoźródłowym i żeby instalacja nowych funkcji w tym systemie była tak łatwa jak instalacja aplikacji na smartfonach. Więc coraz więcej się dzieje się właśnie w kwestii systemów operacyjnych dla samochodów. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie pierwszego, pierwszej części odcinka I T Biznes. Zapraszam teraz na krótką przerwę. Po przerwie rozmowa z gościem. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.